Powstaje pytanie, kto jest strażnikiem Konstytucji? I myślę, że dzisiaj strażnikiem Konstytucji jest po pierwsze stary skład Sądu Najwyższego, czyli te izby Sądu Najwyższego, które pozostały i sędziowie, którzy zostali mianowani sędziami Sądu Najwyższego w konstytucyjnym porządku prawnym. Obrońcą i strażnikiem Konstytucji jest Rzecznik Praw Obywatelskich. Następnie obrońcą i strażnikiem Konstytucji są obywatele. Ci, którzy mają świadomość szkód i dramatycznych zmian, które wynikają z naruszania Konstytucji. Wyjście na ulicę, czy na ulicę, czy na place jest prawem obywatela świadomego tego, co się dzieje w państwie. I milczenie, które krzyczy, lub krzyk, który jest tłumiony. Konstytucja to my jest wyrazem obywatelskiej troski, obywatelskiej postawy y, y, kobiet, mężczyzn, młodych, w średnim wieku, w wieku zaawansowanym. Wreszcie, y, obrońcą i strażnikiem Konstytucji, jak się wydaje, najbardziej skutecznym jest mechanizm międzynarodowy, przede wszystkim w postaci Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości oraz Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. I co się okazuje? Że te bezpieczniki, które miały na celu niedopuszczenie do włamania do Konstytucji, te bezpieczniki okazały się słabe. I okazuje się, koniec końców, że nie to, co było bezpośrednio zapisane w Konstytucji, ale to, co wynika z miejsca Polski w środowisku międzynarodowym, szczególnie w Unii Europejskiej, jest w tej chwili gwarancją suwerenności państwa, bo nie jest suwerennym państwo, w którym naruszana jest świadomie i celowo konstytucja przez konstytucyjne organy państwa. Jak wiemy, suwerenowi nie wolno wszystkiego, bo jest ograniczony międzynarodowymi zobowiązaniami, klauzulami wieczności, takimi jak demokracja, rządy prawa, prawa i wolności obywatelskie. A skoro suwerenowi nie wolno wszystkiego, to jeszcze mniej wolno reprezentantom suwerena. No i za chwilę będziemy wybierali reprezentantów suwerena.